Zastanówmy się jeszcze nad pytaniem bazowym. Jak inwestować te 1000 zł miesięcznie, jeśli na przykład ktoś teraz chce zaczynać? No i teraz niestety, albo stety dla niektórych, zderzę Was ze ścianą. Zaczynając i inwestując po 1000 zł miesięcznie, to dopóki realnie nie uzbieracie tych 30-40 tysięcy złotych, czyli muszą minąć ze 2,5-3 lata, to inwestujcie pasywnie. Naprawdę zapomnijcie o bawieniu się w kupowanie akcji po 500 złotych. Serio, to nie ma sensu. Relacja poświęconego czasu do efektów będzie mierna. Skupcie się na zwiększeniu przychodów. Naprawdę lepiej wyjdziecie na tym, jeśli w tym samym czasie rozkminiania, jaką to akcję kupić za tysiaka, poświęcicie na drugi etat. Nawet na miesiąc, 2 czy 3. Szybciej dojdziecie wtedy do tego sensownego progu, który realnie pozwala myśleć o inwestowaniu w indywidualne akcje. I zaraz ktoś się zleci i powie:
Przecież to już czas, że można się wszystkiego uczyć, nawet inwestując te 200-300 zł w indywidualną akcję.
no niestety, gówno prawda. Wszystko, czego się nauczysz operując na indywidualnej akcji kupionej po 300-500 zł, możesz spuścić w kiblu, kiedy będziesz w nią inwestować już po 5000 zł. Im większy jest portfel, tym naprawdę bardziej zmienia się psychologia jego zarządzania. Nawet jeśli inwestujesz teraz po 1000 zł miesięcznie i to jest dla ciebie sporo, to utrata 20% z inwestycji w pojedynczą akcję nic w twoim życiu nie zmieni. To strata 200 zł. Jak się uprzesz, to odrobisz ją jednego dnia więcej w pracy. I dokładnie takie myślenie będziesz mieć wtedy w głowie. A to sprawia, że cała psychologia inwestowania, której to się niby nauczysz, jest nic nie warta, bo realnie zainwestowałeś nieistotną dla siebie kwotę. Jeśli sukcesywnie inwestowałeś i odkładałeś dalej 1000 zł i to dla ciebie dalej jest dużo, to przy inwestycji w akcję po 5000 potencjalna strata lub zysk 20%, co jest często w przypadku pojedynczych akcji, już ma znaczenie. To wówczas realnie oznacza te 1000 zł, 20% z 5000. Kwota, którą sam uznajesz za wysoką. A wtedy faktycznie wszystko, czego się psychologicznie nauczysz w zarządzaniu takim portfelem i takimi pozycjami, ma znaczenie i może zaprocentować na przyszłość. Dlaczego? No dlatego, że operujesz na istotnych dla siebie samego kwotach, a to naprawdę zmienia perspektywę.